Szanowni Państwo, już wkrótce, jedenastego kwietnia bieżącego roku, będziemy obchodzili Ogólnopolski Dzień Walki z Bezrobociem. W czasie pogłębiającego się kryzysu gospodarczego ten dzień nabiera niestety szczególnego znaczenia. To oczywiste, że nasz region Śląsk jest także narażony na utratę licznych miejsc pracy i tym samym na wzrost bezrobocia. Statystyki na koniec lutego pokazują, że w porównaniu ze styczniem to właśnie w naszym województwie, województwie śląskim, przybyło najwięcej bezrobotnych, bo niemal dziesięć tysięcy, podczas gdy w mazowieckim ponad osiem tysięcy. Najwięcej osób bez pracy pozostaje w Częstochowie, w okolicach Sosnowca oraz Bytomia. To są dane zatrważające, musimy im stawić czoła. W obliczu kryzysu musimy być aktywni i musimy działać wspólnie. Dlatego już szóstego kwietnia organizuję specjalnie dla mieszkańców województwa śląskiego ogólnoregionalny Dzień Walki z Bezrobociem. Pragnę, aby ten dzień miał formułę warsztatów multimedialnych, podczas których wszyscy zainteresowani będą się mogli dowiedzieć, jak zwiększyć swoje szanse i jak wykorzystać własne możliwości w poszukiwaniu pracy. Nauczymy się, jak aktywnie szukać pracy, udzielimy wskazówek na temat właściwej, to jest skutecznej autoprezentacji podczas rozmowy o pracę. Pomożemy zredagować niezbędne dokumenty, na przykład list intensy-, intencyjny, na przykład C V, a także objaśnimy nawet podstawy obsługi komputera. Warsztaty są również adresowane do małych i średnich przedsiębiorców, którzy mając pomysł na utworzenie nowych miejsc pracy, mają wszystko, ale nie mają środków potrzebnych do jego realizacji. I specjalnie dla Państwa omówimy wtedy możliwość uzyskania ze środków unijnych na przykład mikrokredytów przeznaczonych na rozpoczęcie działalności gospodarczej. A wysoki poziom merytoryczny naszych warsztatów, ich atrakcyjną formułę zapewnią wykwalifikowani asystenci, a także prezentacje multimedialne przygotowane na podstawie polskich, a także zagranicznych materiałów dotyczących przeciwdziałania bezrobociu. Wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszam. Razem i aktywnie będziemy szukać pracy. To nam się uda.